Mam trochę makijażu na oczach, bo nie domyłam, żeby nie było. Słuchajcie, musimy pogadać. W tym filmie nie dowiecie się, jak pozbyć się trądziku, bo ja nie chcę o tym mówić, jak się go pozbyć. Ja nie jestem specjalistą, ale chciałabym opowiedzieć swoją historię, nie wiem, powiedzieć o samoakceptacji i o różnych metodach, jakie ja stosowałam, żeby ten trądzik trochę zminimalizować. Troszkę się stresuję. Wszystko się zaczęło dziać, jak byłam w gimnazjum. Już tak takie pierwsze bąble, takie podskórne wychodziły, takie hormonalne. No i już coś tam się działo, ale to nie było takie tragiczne. I największy wysyp trądziku miałam w klasie drugiej technikum. I mój trądzik, prawie w ogóle go nie miałam na czole, tylko tu, na policzkach, tak, tu przechodziło i w ten sposób, bo to był taki uśmiech. <laughs> I to były te takie wągry i to były te wielkie takie bąble podskórne, które bolały, które swędziały też. Trwało to jakoś do roku 2020, czyli miałam trądzik przez 6 lat w tym technikum, tak? I zaczęło właśnie mi tak wysypywać. No i zaczęłam zauważać, że ja mam więcej tych kros, tych pryszczy niż na przykład moje koleżanki, bo naprawdę mało, ja chyba nikogo nie znałam tak naprawdę z tak zaawansowanym trądzikiem, jaki ja miałam. Na początku przyznam szczerze, że trochę to bagatelizowałam i nie chciałam iść do lekarza, do dermatologa, bo sądziłam, że to mi przejdzie, że to jest tylko na chwilę i jak już, wiecie, no dorosłą kobietą, to mi przejdzie. Znaczy, może nie dokładnie tak myślałam, ale nie szłam do lekarza, o to chodzi. Więc tak, więc samoocena kompletnie spadła. Może nie aż tak tragicznie, że jakby czułam się tak bardzo źle, że nie wiem, że nie chciało mi się wychodzić z domu czy coś takiego. To nie o to chodziło. Ja w ogóle uważam, że jestem super. <laughs> I tylko moją tą wadą były ten trądzik. Jak funkcjonujecie na co dzień, no to nie chodzicie wiecznie przed tym lustrem, nie macie lustra przed sobą, nie wiecie, jak wyglądacie tak naprawdę w różnych sytuacjach, w jakiejś porze dnia czy coś. No i jak ja nie patrzyłam w to lustro, można tak rzec, nie wiem, może to było jakieś wyparcie czy coś, to ja wtedy jakby nie zwracałam uwagi na to, że ja mam ten trądzik czy coś takiego. Jakby, no czasami mi się zapominało, że go, znaczy zapominało mi się, że go, wiedziałam, że go mam, ale jakby, no nie wiem, miałam to w dupie, ale z jednej strony za każdym razem rano przed szkołą czy wieczorem do spania, jak patrzyłam w to lustro, to normalnie tragedia.
Tak, byłam taka, tak zazdrościłam innym ludziom, że oni nie mają tego trądziku. Ograniczyłam jakby przeglądanie się w lustrze i sprawdzanie tego trądziku co chwilę. To nie wiem, czy to może Wam pomysł, ale no ja tak robiłam. Tak sobie pomyślałam, że udawana pewność siebie to też może nam pomóc. Nawet właśnie jeśli ją udajemy, że to jest kompletne aktorstwo. Tak jak powiedziałam Maddie w Euforii, nawet jeśli bądź pewna siebie, nawet jeśli ma być to udawane. Ja z reguły nie jestem jakąś super pewna siebie, ale na tyle, ile byłam wtedy i teraz jestem, no to jakby można było mieć wrażenie, że mnie to nie rusza, mnie ten trądzik nie rusza. A tu czasami mnie to dotykało, wiadomo, nawet tego nie zakrywałam podkładami ani nic. I pewnego dnia, pamiętam to jak dziś w technikum, nie pamiętam już czy w trzeciej, czy w czwartej klasie, nieważne. Siedziałam z jedną dziewczyną z mojej klasy na ławce, bo ja nie ćwiczyłam, bo ja tam miałam jakiś zabieg i ja nie mogłam się ruszać, a w ogóle lubię WF. I taka dziewczyna z mojej klasy zapytała, tak patrzy na mnie, ona chyba też, w sumie ona też miała trądzik, tak mi się wydaje, ale nie tak chyba mocny jak ja i ten. No i ona się go szybciej pozbyła jakby. I ona się malowała. I ta koleżanka mnie zapytała, czy... Tak patrzy na mnie i mówi, ty to masz wyjebane w te pryszcze, co nie? To mnie jakby tak podbudowało, bo ja po sobie nie dawałam poznać, że mnie to rusza i to działało. Jak ty masz to w dupie, to inni ludzie też.
Witam, kochani, Was na tych lekcjach zdalnych. Dobra, nie. Słuchajcie, żeby wszystko było jasne, chodziło mi tutaj o to, że w takim sensie, że jak ty masz w dupie ten trądzik, czy tam udajesz, czy nie, ale jak inni ludzie to widzą, to wydaje mi się, że jakby oni wiedzą, że to nie jest twój czuły punkt i nie będą w niego uderzać, coś takiego. O to mi chodziło. Mam nadzieję, że to jest jasne. Dziękuję.
Chyba tylko dzieci w podstawówce, które mają, nie wiem, 6 lat, może one oceniają i inne dzieci pod względem, kto ma pryszcze i my się nie będziemy z nim zadawać, ale w dorosłym życiu tak nie jest. Że przez całą edukację ja nie miałam żadnego problemu z innymi ludźmi, w sensie mnie nikt nie bullyingował za to, że mam trądzik, jakby nie pamiętam nic takiego, żeby coś takiego było. Więc o tyle dobrze, że środowisko jakby pomogło mi w tym, jakby pomogło mi nie ryczeć po nocach albo przy lustrze do siebie samej, wiecie, o co mi chodzi. No i w pewnym momencie no to już zaczęło mi już tak zawadzać, wiadomo, że chcę się pozbyć tego trądziku. No i chcę po prostu wyglądać jak te moje koleżanki z klasy, które nie mają tego, znaczy może i mają tam jakieś pojedyncze, ale nie mają tego trądziku takiego ogromnego. I poszłam do dermatologa, oczywiście na NFZ, bo nie miałam pieniędzy, żeby iść prywatnie. I ta doktorka w ogóle, ona się spóźniła. Zobaczyła mnie. Ona nawet w ogóle nie oglądała ani nic, nie podeszła, tylko usiadła przez biurko i tak patrzyła na mnie. I ona mi dała jakieś gówniane próbki i powiedziała, że mam nie pić mleka. Żadnych badań, ani nic. I ona powiedziała, przestań pić mleko, a potem do mnie wróć. No ja pierdolę. I wiecie, co się okazało? Że to nie to. To nie było to. Bo jak byłam na studiach, to byłam weganką, więc nie jadłam w ogóle nabiału i dalej miałam trądzik, więc to nie było to. Przeczytałam gdzieś w internecie, że można zrobić sobie maseczkę z drożdży. Po prostu świeże drożdże, tam troszkę daje się do mleka, tam nie wiem, łyżeczkę małą. Miesza się to, z tego robi taka papa i to się daje na twarz i się trzyma, póki nie wyschnie, nie zacznie odpadać. To była moja jakby druga próba, wiecie, sprawdzenia, o co chodzi. Przeczytałam, że czasami trądzik wywołany przez bakterie. I te drożdże miały te bakterie zeżreć jakby. Więc zrobiłam te maseczki. Jakieś tam właściwości drożdże mają, więc ta skóra była taka miękka, była fajna. Trochę załagodziło ten trądzik, ale jakby mnie ktoś na przykład przez miesiąc nie widział, to by chyba raczej nie zauważył różnicy. Ogólnie z tego okresu, gdzie był to taki największy problem, ten trądzik naprawdę był zaawansowany. Ja nie mam tych zdjęć chyba. Nie mogę ich znaleźć nigdzie. Kiedyś próbowałam je poszukać na starym komputerze, ale też nie mogłam ich znaleźć i nie wiem, czy ja ich czasami podświadomie nie usunęłam, bo na przykład nie lubiłam siebie w trądziku. Ja w ogóle chodziłam do klasy fotograficznej w technikum i robiliśmy sobie zdjęcia na jakieś różne tematy, to znaczy jak mieliśmy zajęcia zawodowe, czyli lekcje zawodowe o fotografii, to na przykład było jakieś zadanie, na przykład, nie wiem, coś tam zrobić i no i ze zdjęć trzeba było jakąś na przykład historię opowiedzieć. No to robiliśmy sobie nawzajem zdjęcia, mi też robią zdjęcia i ja się śmiałam, że na mojej twarzy dziewczyny mogą trenować retusz w Photoshopie. <laughs> No. A one takie <laughs> nie wiedziały, czy mogą się śmiać, czy nie. <laughs> Po jakimś czasie ten trądzik zaczął trochę się cofać. Jak skończyłam technikum, to jeszcze trochę problemu z stanami zapalnymi na twarzy miałam. Na zdjęciach, które pokażę, może się wydawać, że to było takie trochę duży, że to był taki trochę większy problem, ale to nie było to, co było kiedy. I słuchajcie, finalnie pozbyłam się trądziku, będąc tu.
W Anglii. I nie poszłam do lekarza, nie poszłam na żaden zabieg. Jak przyjechałam, to już ta buzia wyglądała spoko. Bardzo często wyskakiwały mi różne te stany zapalne. I z czasem zaczęło to spowalniać, spowalniać aż do teraz. Właściwie ja nie wiem, jak to się stało, że ta skóra już zaczęła się ogarniać. Teraz stosuję niacynamid i jak się skończy lato, to będę robić kwasy, żeby już zupełnie pozbyć się jakichś tam wszystkich tych, nie wiem, gargulców. Oczywiście zdarzały mi się różne sytuacje, które mnie wkurzały. Stałam na światłach, na skrzyżowaniu, gdzieś tam w Jeleniej Górze, jak wracałam chyba z uczelni czy coś takiego, jakaś baba w ogóle mnie zaczepiła, bo ona się o coś tam pytała, ale w pewnym momencie ona tak się zaśmiała, znaczy tak, ona myślała, że ona to robi, wiecie, tak przyjaźnie się zaśmiała. W ogóle dotknęła palcem mojej buzi trądzikowej i ona, co, to taki trądzik młodociany, bo ty młoda jesteś. A takie, myślę sobie takie, co? Spierdalaj, kurwa, nie dotykaj mnie, babo, brudnymi łapami. Ja nie wiem, ona chyba celowo to zrobiła, żeby miała jeszcze większe, bo może mi zazdrościła młodości. Ona nie była jakaś stara, gdzieś koło, nie wiem, 40. To nie są starzy ludzie. Ja niedługo będę tyle mieć. <laughs> Wkurwiało mnie też, albo jakieś polecanie. Jak tu przyjechałam do Anglii, to już nie miałam takiego trądziku, ale troszkę miałam tych wyprysków i taką czerwoną buzię trochę bardziej. Jeszcze pracowałam w zimnym i ta skóra była, i te wszystkie takie czerwone rzeczy, wszystkie te pryszcze były jeszcze bardziej widoczne. I taka babeczka, ona w ogóle się pytała, znaczy w ogóle się nie zapytała, tylko od razu, ty, ja mam maść dla ciebie, masz tu maść, tutaj moja córka syna matki psa, ona stosowała i jej pomogło, więc masz to wziąć. Skąd wy, kurwa, ludzie wiecie, czy ta osoba już bierze lekarstwa, czy może stosuje jakieś maści? Skąd wy to wiecie? Pamiętajcie, że jeśli ta osoba ma trądzik, to możliwe, że ona już go leczy i kurwa wie, że go ma, więc zamknijcie mordę. <laughs> Przepraszam, to było agresywne. I nie dawajcie jakichś złotych rad. W trakcie kuracji trądzik może się pogorszyć. Więc na początku, więc... Aha, i najbardziej mnie wkurwiało, wiecie co mnie wkurwiało? Jak mi ktoś wciskał izotek albo pochodne izoteku. Znaczy nie wciskali mi tego lekarze, tylko ludzie, którzy nigdy w życiu go nie brali i nie mają zielonego pojęcia, jaka lista skutków ubocznych jest długa. Sorry.
Ja od razu się denerwowałam. Ja ogólnie jestem nerwową osobą. Ja się od razu denerwowałam i mówiłam, żeby wypierdalać mi z tą propozycją, bo ja nie zamierzam, kurwa, mieć bolących pleców, wysuszonej buzi, czy w ogóle czy skóry i wypadających włosów, tylko po to, żeby nie mieć trądziku, a potem jak odstawi się izotek, co też się zdarza i to nawet nierzadko, ten trądzik miałby powrócić. Nie dziękuję. Nie zamierzałam w taki sposób cierpieć. Pamiętajcie, że izotek to nie są, nie wiem, czy to jest chyba w tabletkach? Nie wiem, nawet nie wiem. Ale to nie są cukierki i to nie jest tak o. To jest bardzo silny lek i trzeba pamiętać o tych skutkach ubocznych. Jak nie wiecie, to sobie przeczytajcie. Ale pamiętajcie, że to jest ostateczność. To jest jak wszystko zawiedzie. I nie wiem, jeśli jesteście na tyle twardzi, żeby przejść przez te wszystkie jakby objawy zażywania tego leku, bo wiadomo, że może Wy akurat będziecie mieć przesuszone usta tylko, a ktoś inny zaraz będzie łysy. Wiecie, to różnie na ludzi działa. Także to mnie jeszcze denerwowało. Słuchajcie, nie wiem, czy ten filmik zmieni coś w Waszym życiu, czy podniesie Was na duchu, czy zmieni Wasze myślenie, czy co. Nie wiem. Moja historia nie jest jakaś wyjątkowa, ani nic. Cudnie ozdrowiałam. <laughs> Trzymam za Was kciuki, nie poddawajcie się, głupich ludzi olewajcie. Poza tym trądzik to jest choroba, jak można śmiać się z choroby? Z Downa też się śmiejecie? Nie bierzcie przykładu ze mnie i nie czekajcie, aż Wam się samo to jakby zmieni, bo ja trochę głupią rzecz zrobiłam. Z tymi drożdżami uważajcie, bo jeśli trądzik macie wywołany przez grzyby, to Wam się pogorszy po drożdżach, więc uważajcie. Pamiętajcie, by otaczać się ludźmi, którzy mają mózg i nie oceniają innych po trądziku. Co by tu jeszcze? Pamiętajcie o prawidłową pielęgnację. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, czy coś, to wejdźcie sobie YouTube'a i wpiszcie Alicja w Krainie Składów. I jest taka dziewczyna na Instagramie, ona się nazywa Peachy, chyba Peachy, czy coś tam. I ona też wszystko mówi o pielęgnacji, wszystko można sobie przeczytać, poukładać w głowę, zastosować się. Może ta właściwa pielęgnacja może pomóc, bo nieraz widziałam na przykład TikToka, dajmy na to, że dziewczyna miała trądzik, ale jak już zaczęła poprawnie myć buzię, no to jej przeszło. Wiem, że w mediach tego nie widać za bardzo, ale ludzie wokół Was mają trądzik.
Jak ktoś chce sobie poglądać kogoś, kto ma trądzik na TikToku, to jest taka dziewczyna, ona się chyba Ola nazywa, ale nie pamiętam jej nazwiska. Powiedzieć, że nie wiem, co mówiłam youtuberzy na końcu, ale ja doskonale wiem, bo ja już oglądam YouTube'a nałogowo. Wszystko prawie, że oglądam. Także <laughs> dajcie łapki, suby. Dziękuję bardzo. Dobranoc. Jest po 3:00 po południu. <laughs>